Siemaneczko, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z Hiszpanii, ale to nie o Hiszpanii znowu, ale co, o tankowaniu, tak widzieliście, jak, y, jak posługiwać się kartą eurowag, jak zapłacić.
No i
Co, jak to La, La Janguera, jak to La Janguera, zawsze ruch. E, o i takie tutaj lekkie dymy. Widzicie, zablokuję, no inaczej tu nie można, bo tu jest ciasno. Ogólnie to robili tutaj, e, to były takie kolejne, <laughs> takie dziury, że możecie mi wierzyć na słowo, kto jeździ, to wie, z oglądających. No i teraz widzicie, tutaj jest taka lekka blokada, znaczy tutaj y, kolega wjeżdża na parking, nie? Także Eurowaga właśnie tutaj, po lewej stronie. A my...
A ja, moi drodzy, pokażę Wam, jak wjeżdżam na tego Eurowaga, gdzie się kierować. Jest to oczywiście bardzo proste, ale powiem Wam, że no a jak już nagrywam, to Wam pokażę. Tutaj w tym środkowym pasem, gdzie są oznaczenia, też jedziemy Eurowaga. Prawy to jest Respol, który nas oczywiście nie interesuje. No i co? Jestem już przy dystrybutorze, wkładamy kartę Eurowaga. Tym napisem one, widzicie, one, tak? Wkładamy i szybkim, dynamicznym ruchem ją wyciągamy. Po czym pokazuje nam się rodzaj paliwa, jaki chcemy, no czyli nie, <laughs> tutaj nie ma dużego wyboru, ga-, gazolinę A, czyli z oznaczeniem A, jeżeli chodzi o ciężarówki. Druga to jest bodajże czerwona jakaś, ale to, to, to nie interesuje. No i który numerek, tak, z którego będę tankował, czyli tu jest akurat dziewiątka. O, dobra, dziewiąteczka z dziesięć, widzicie, dystrybutorów. No i PIN, którego Wam nie pokażę oczywiście. No i kilometry, tak, jakie mamy na liczniku ciężarówki, przebieg. Potwierdzamy okejką, bardzo proste. O i mamy zatwierdzone, czyli możemy tankować z numeru dziewięć. No i po, po zakończonym, po zakończonym tankowaniu oczywiście udajemy się po co? Po dowód, po dowód zatankowania, dowód zapłaty, czyli tutaj, prawda, paragonik, pyk. Jak widzicie, wciskam tu, że bez kopii. No i z którego numeru tankowaliśmy, tak, z której pompy. No i co? No i paragon wychodzi nam dołem. Także co? Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka. Nie zapomnij proszę o ZUSie, czyli zalajkuj, udostępnij, skomentuj. Mam nadzieję, że to komuś pomogło oczywiście. Zostawcie swój komentarz, swoje uwagi. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku.